Okej. Tatuaż, czyli znamie diabła. Posłuchajcie czegoś ciekawego.
Baba, baba, Ali, baba, Ali, baba, baba, Ali, baba. Siedzę sobie w studio, dzwoni do mnie Alibaba, pyta, popuść, czy ty dalej kawałki przerabiasz? Mówię tak, Alibaba, cały czas coś przerabiam, szybko hit, i tu dawaj szybko hit. Wysyłaj mi beat, a ja sobie tu rozpierdolę, ożywimy ten hit naszą polską wersją. Przyjedź do Londynu, nakręcimy to kamerką i zróbmy klip, taki hit koło euro. Wjeżdżę na hajs, mam ziomek wyjebane, wskakuj w samolot i la la li la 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 la. Na majku króla pani chcę zobaczyć wasze ręce, coverów moich pani tańczą przy tej piosence. Włącz ten beat, Alibaba, włącz ten beat, Alibaba, włącz ten beat, Alibaba, włącz ten beat, Alibaba.
O, na miłość boską, starczy tego. <laughs> Kiedyś był taki program Idol. Taki człowiek by się nie przedostał nawet <laughs> do wstępnej selekcji. <laughs> Ale teraz, ponieważ media wciskają wam bałachę, taki cyrk jest promowany i takie monstery. O, czekaj, jak on? Popek Monster. Zabawne. Monster znaczy też potwór. Znaczy też demon. Właśnie udowadniam wam, jak media e, kreują e, ludzi, którzy nie wiem, czy mają coś wspólnego z Bogiem. Tatuowanie się jest, było i będzie przeciwieństwem do porządku Boga. Bóg nas nie stworzył wytatuowanych, stworzył nas, jakim jesteśmy i Pan Bóg dokładnie mówi o zakazu tatuowania się, wydziejaniu jakichś blizn i cięciu sobie skóry specjalnie, tak? Na twarzy. Chociażby bądź na całym ciele. Media, na przykład tu możemy znaleźć pełno, na przykład chyba Radio S K wspiera jakiś gang Albanii. Ja kiedyś nie wiedziałem, co to jest za bardzo, bo się tym nie interesuję aż tak bardzo, aż w końcu moi znajomi mówią jakiś popek, popek, tak zaczęli gadać, gadać i myślę sobie, o co oni mi tu zawracają moje cztery li-, li-, litery.
No jakiś gang Albanii, Popek i tak w kółko cię. Aż mi myślałem, że pan. Rok temu była ładna piosenka, my Polacy, my Słowianie, tak. No teraz mamy te coś. On tu tak śpiewa, że ja nie mogę wytrzymać, słuchajcie. E, Radio S K, no oczywiście jak wejdziecie na stronę tego radia, no to ufolutki są tam, no to się nie dziwmy. Wytatuowany pan, gałki i Scarface'y, nazywa się Monster. No wygląda jak rasowy człowiek, który potrzebuje egzorcyzmu. Nie no dobra, przesadzam może trochę teraz. Ale zwróćmy uwagę, że na to, że zespół nazywa się Gang Albanii. Pan jest y, kreowany na wzór Stanów Zjednoczonych i y, złote łańcuchy wielkie, y, rap, hip-hop, narkomania, ćpuństwo, prostytucja i y, przemoc. Wiecie, co się dzieje teraz w Stanach, kiedy w latach dziewięćdziesiątych wychodziły takie kawałki jak teraz w Polsce, jest wciskane to waszym dzieciom oraz młodzieży? Homoseksualizm, morderstwa, sekty, ateizm, niewiara i budowa kościołów szatańskich. Tak działa diabeł. Mi bliżej nieznany zespół Gang Albanii, który nie potrafi śpiewać, jest bardzo dobrze teraz promowany przez media. Nazwa media z innego medium, z greckiego, znaczy też przesyłanie wiadomości z jednego miejsca do drugiego, tak? Taki transfer pomiędzy naszym światem a drugim. To jest wszystko chowane bardzo dobrze, ale zawsze się odnosi do starego tekstu bądź Pisma Świętego. Tu mamy jeszcze tak, Popek i jego kontrowersyjny wygląd. Ska... Aha, no właśnie, raper gangu Albanii, wytatuował sobie gałki oczne na czarno, pociął sobie twarz, no i stworzył taki kawałek bądź inne kawałki. No, cały jest wytatuowany na ciele. Słuchajcie, no, jest bardzo dużo filmów na YouTube, wystarczy poszukać anglojęzycznych, bo polskich jest trochę mniej, o egzorcyzmach ludzi, którzy są wytatuowani. Nierządnice, które są wytatuowane, one zarażają grzechem, są naznaczeni. Wiedzcie o tym, że tatuaż jest pieczęcią pomiędzy jakąś umową. Jeżeli jest to grzech, to jest pomiędzy diabłem. Jeżeli pomiędzy Bogiem, jest to, jest to świętość, bądź zwany też stygmatem. Pan Jezus ma taki tatuaż, tatuaż, no taki stygmat znany, to są od gwoździ na jego rękach, tak? To są jego pieczęcie, które gwarantują nam, że jesteśmy zbawieni, tak? Tak jak mówiłem, imię, ukryte imię Jach, Jach, J H W H, znaczy Bóg jest zbawieniem, popatrzcie na rękę, tak?
Nie wiem, czy to dobrze widać z tej strony, gdzie, gdzie ma gwoździe, popatrzcie na gwoździe. To oznacza po hebrajsku rozłożenie przez ludzi, którzy analizują hebrajski, czyli język Izraelitów, roz, rozłożenie tego, tej nazwy Jahwe. Bóg jest zbawieniem, popatrzcie na gwoźdź, na rękę, popatrzcie na gwoździe, tak? Na rękę. Wiedzcie o tym, że kolejną rzeczą to jest Pismo Święte, Stary Testament, Księga Rodzaju, rozdział czwarty, Kain i Abel. Abel zabił, yy, wróć, Kain zabił Abla i Pan Bóg go osądził i zostawił na nim yy, znamię, tak? Yy, ktoś by powiedział, że to nie ma nic wspólnego z tatuażem. Ma. Pan Bóg osądza i grzeszników, grzesznicy są tatuowani, bo mają grzech, tak? I tutaj mamy, yy, mówi tak. Skoro mnie teraz wypędzasz, to mówi Kain, z tej roli i mam się ukrywać przed tobą i być tułaczem i zbiegiem na ziemi. Każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić, tak? To mówi Kain do Boga. Natomiast Pan Bóg mówi do niego, o nie, ktokolwiek by zabił Kaina, siedmiokrotną pomstę poniesie. I słuchajcie teraz, co tu bardzo ważnego pisze, co się stało. Pisze tak. Dał też Pan znamię Kainowi, znamię, czyli znamię, czyli tatuaż bądź cokolwiek, coś związanego, bądź może to być blizna, coś takiego. Dał też Pan znamię Kainowi, aby go nie, nie zabił, ktokolwiek go spotka. Czyli już mamy w, w Starym Testamencie Księga Rodzaju, Kain zostaje za swoje morderstwo brata osądzony przez Pana Boga i ma znamię, tatuaż. Weźmy pod uwagę, że kiedy Pan Bóg wygnał z raju, kiedy był upadek tak zwany szatana, on został spalony. To też jakieś znamię, tak? Tam jest Księga Izajasza. Później jeszcze jedna rzecz, co do tatuaży, to jest Księga Kapłańska, Stary Testament, rozdział dziewiętnasty. Można dużo tu poczytać, ale werset dwudziesty ósmy pisze tak. Nie będziecie nacinać ciała na znak żałoby po zmarłych. Czyli żadnych blizn sobie nie możecie robić, tak? To mówi Panu. Słuchajcie, jeszcze raz to przeczytam. <clears throat> Nie będziecie nacinać ciała na znak żałoby po zmarłych. Dalej jak idzie. Nie będziecie się tatuować. Ja jestem Pan. Pan Bóg mówi, że nie mamy prawa tego robić, bo pamiętajcie, że jest świat, ten, w którym my żyjemy, świat duchowy. Nie możemy się tatuować jakimiś diabłami czy tak dalej, bo to jest pewna forma już cyrografu, podpisania umowy, tak? Pieczęci. Tutaj jeszcze Ktoś mi mówił, a bo jak sobie wytatuowałem, bądź wytatuowałem imię swojego dziecka. Tak, tylko ja się spytałem w pewnym czasie przemyślenia, a ślub kościelny był? No ślubu kościelnego nie było. To było, czyli formalnie bez ślubu kościelnego seks przedmałżeński jest grzechem, więc wytatuowanie sobie imienia dziecka jest po pierwsze paktem z diabłem, a po drugie yy, grzechy rodziców przechodzą na dziecka, na dziecko. Tak? Tutaj jest zalecana oczywiście spowiedź i yy, komunia święta, bądź też chrzest dziecka, ale w wie, wielu przypadkach, któryś kreują teraz takie media, bądź tacy raperzy, bądź piosenki, jak chociażby Gang Albanii, bądź jakieś inne, ja nie jestem z tym na bieżąco, bo to się tak szybko zmienia, który y, tak zwany kreuje modne pokolenie przeciw y, Panu Bogu i y, żeby zniszczyć porządek i y, równowagę tych ludzi, którzy y, żyją, to oni kreują właśnie takie podejście typu tatuowanie się, nacinanie się, bunt, tak jak mówiłem w jakimś filmiku, że bunt jest oznaką często demonów. Bunt do modlitwy, bunt do Boga, bunt do Eucharystii, walka i przeciwstawianie się Bogu. To jest to, to są synonimy, którymi uosabia się demon. No dobra, to chyba tyle co na dzisiaj względem tatuażu. Możecie sobie poszukać, ja znalazłem parę filmików też, gdzie są egzorcyzmy odprawiane na tatuowanych ludziach i szczególnie te miejsca wytatuowane, tam się, bądź jakieś pierścienie okultystyczne. Tutaj propos cały ten rozdział Księga Kapłańska dziewiętnaście mówi, to jest wszystko przepisy dotyczące kul-, kultu, święto życia codziennego, czyli cały ten rozdział w Starym Testamencie jest opisany, czego nie robić, żeby się nie, nie brać kultu. A co to jest kult? To jest czczenie innych bożków. A pierwsze przykazanie mówi, nie będziesz miał Boga, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, tak mówi Pan. Ci, którzy z Was mają tatuaże, polecam spowiedź, polecam powiedzenie, że mam taki tatuaż z tego i z tego powodu, taki, taki grzech, żeby zerwać te przymierze z demonem, który na pewno w wielu przypadkach, jak sobie uświadamiam wśród ludzi, dzieje się w ich rodzinach, znajomych, wśród dzieci albo razem z nimi coś złego, choroby, strata pieniędzy, odejście od wiary, prześladowanie, jakieś koszmary, bądź jakieś częste epidemie, bądź wiele śmierci w rodzinie nagłych. Są jeszcze takie doświadczenia, mógłbym powiedzieć. No chyba to to wszystko, więc z Panem Bogiem. Na koniec może, może jeszcze raz przeczytam go, bo to jest dość dobre, żeby wszyscy usłyszeli jeszcze raz. Nie będziesz nacinać ciała na znak żałoby po zmarłych. Nie będziesz się tatuować. Ja jestem Pan. Tak mówi Pan Bóg. Z Panem Bogiem.